Proszę Państwa, związki zależności retoryki z pięknem ujawniają się naprawdę na wiele sposobów. Ja w pierwszym punkcie mojego wystąpienia chciałbym trochę o tych relacjach między retoryką a pięknem też w największym skrócie opowiedzieć Państwu. No po pierwsze, trzeba wskazać na to tło cywilizacyjno-kulturowe, z którego wyrasta retoryka. Oczywiście w starożytnej Grecji, czy potem w starożytnym Rzymie nie wszystko było piękne i ludzie też nie byli tacy moralni, prawda? Tyran, despota, demagog to są przecież słowa greckie, więc tam też byli i tyrani, i manipulatorzy, którzy, którzy oszukiwali, manipulowali. Ale jednak ta, to umiłowanie tego ładu, prawda, podążanie za tym ładem, ta racjonalność grecka, grecko-rzymska, ona jest tym, tym podstawowym tłem. Jeśli patrzymy na to, co zostało z tej kultury, no to rzeczywiście zachwyca i porusza nas ten ład, prawda, ta, ta harmonia, którą Grecy i Rzymianie wypracowali właśnie, właśnie w sztuce. To jest to tło cywilizacyjne. Ja bym chciał podkreślić tutaj taką rzecz dotyczącą retoryki. Zobaczmy, że tylko w tej cywilizacji grecko-rzymskiej retoryka mogła funkcjonować w trzech takich odsłonach, w trzech miejscach, jeśli tak można powiedzieć. Po pierwsze, praktyka retoryki. Na tych forach, prawda, ówczesnych, czy to, czy to w sądzie, czy, czy w Senacie Rzymskim potem, czy na eklezjach, prawda, w Grecji, potrzebna była parrezja, wolność słowa, potrzebna była isonomia, równość wobec prawa, potrzebna była autarkia i autonomia państwa, tak, żeby państwo mogło, żeby w państwie polis można było dyskutować o państwie, prawda, a więc, a więc retoryka w praktyce, retoryka jako, jako coś, czego nie wymyślono, to jest niezwykle ważne, tego nie wymyślono, tylko zaobserwowano, jak to się dzieje, że ludzie przekonują się, perswadują, rozmawiają ze sobą, dyskutują, spierają się. Po drugie, teoria retoryki, znowu potrzebny był ten geniusz grecki. Ta, ta, ta refleksyjna natura Greków, żeby ująć to teoretycznie, żeby to zobaczyć, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to działa, dlaczego jeden mówca porywa odbiorców, a inny nie. A więc pytania teoretyczne właśnie wypracowane na kanwie retoryki. I trzeci nurt retoryki, tak jak mówię, w tej cywilizacji było to możliwe współistnienie tych trzech, trzech miejsc funkcjonowania retoryki, one przecież na siebie w jakiś sposób oddziaływały. To jest oczywiście, mówiąc dzisiejszym, dzisiejszym językiem, dydaktyka retoryki, czyli retoryka w szkole. I zobaczmy ta triada, praktyka retoryki, teoria retoryki i dydaktyka, nauczanie retoryki jest cywilizacyjnie nie do przecenienia. To na wieki wpłynęło na całą naszą cywilizację, na całą naszą kulturę. A zatem przekładając to na piękno, to będzie praktyka piękna, pięknej mowy.
To będzie teoria piękna wypracowana także w oparciu o myśl retoryczną i wreszcie nauczanie piękna, nauczanie pięknej mowy w szkole. Więc tutaj to tło kulturowo-cywilizacyjne jest niezwykle ważne. Druga sprawa, zobaczmy, że zainteresowania pięknem mają to samo źródło, co zainteresowania słowem, dlatego że chodzi o działanie słowa. Retorzy w praktyce kultywowali działanie słowa i gestu i refleksyjnie też pytali o to działanie słowa i gestu. Dlaczego to słowo i ten gest działa? I tak samo jest z pięknem, że to piękno na nas działa. Dopowiedzmy do tego wszystkiego, co już zostało powiedziane, też za panem profesorem Jaroszyńskim, że to jest, że piękno jest kontemplacją połączoną z upodobaniem. Jeśli kontemplacja, tutaj to było też to wizjo, prawda? Kontemplacjo, przyglądam się, patrzę, jest właściwie aspektem poznawczym w naszym, w naszym jestestwie, w człowieku. Natomiast, natomiast upodobanie jest pewnym ruchem, podobnie jak ruch ku dobru. Ale dlatego mówimy, że piękno jest syntezą prawdy i dobra, ponieważ z jednej strony jest ten spoczynek intelektu, który czyta, ogląda rzeczywistość, zastanawia się nad rzeczywistością, a z drugiej strony jest ruch. Ruch w stronę piękna, może nie samej rzeczy, bo jak jesteśmy w górach, to tych gór nie chcemy posiąść, nie, nie pragniemy gór, ale jest ten ruch w nas, ruch ku górze, ruch ku doskonałości. Piękno na to jest, by zachwycało do pracy, by się zmartwychwstało, jak to tutaj już zostało powiedziane. A zatem piękno nas energetyzuje, nas przemienia, nas uwzniośla. I w związku z tym zainteresowanie działaniem piękna miało to samo, ma to samo źródło, co zainteresowanie działaniem słowa. Piękno działa i, i słowo działa. Kolejna rzecz to jest, to jest w tych związkach, w badaniu, odkrywaniu związków retoryki i piękna, to jest odkrycie przez starożytnych Greków siły, mocy słowa. No tutaj Gorgiasz jest przywoływany najczęściej, ta jego wypowiedź w pochwale Heleny, że słowo jest wielkim władcą, który za pomocą bardzo małego i ukrytego organu, chodzi o język, wywołuje rzeczy na miarę boską. Zdolne jest bowiem i strach uśmierzyć, i troskę odsunąć, radość wzbudzić i współczucie pomnożyć. Na szczęście, proszę Państwa, ponieważ Gorgiasz, dla Gorgiasza to działanie słowa i też działanie piękna miało charakter magiczny, irracjonalny. To było mamienie słowem, czarowanie słowem. Tak jak lekarstwo wpływa na ciało, tak słowo, piękne słowo działa na duszę. Na szczęście i Sokrates, i Platon, a najbardziej oczywiście Arystoteles, podjęli polemikę z tą magicznością piękna i magicznością słowa Pokazując, że to oddziaływanie jest racjonalne, że da się je uporządkować, zorganizować, metodycznie, metodycznie przygotować i, i teoretycznie prześwietlić, prawda? Że nie ma nic wspólnego z magią. Natomiast ta, ta siła słowa była czymś stałym wyposażeniem tej kultury grecko-rzymskiej. Kwintylian, no to już jest, to już jest pierwszy wiek po Chrystusie, był takim pierwszym profesorem retoryki na etacie, na etacie cesarskim, jak, jak pamiętamy. Kwintylian uważał, że sztuka słowa jest najpiękniejsza z umiejętności. Najpiękniejsza z umiejętności. Wszystkich sztuk, ze wszystkich sztuk ona jest najpiękniejsza. I mówił, że właściwie z czego, z czego należy być dumny. Bądź dumny z twojej tak pięknej wymowy. Z tego człowiek ma być dumny, tym ma się porywać, ma działać słownie. No i tutaj nie będę może tego prezentował, jakie zachwyty, może parę zdań jednak, jakie zachwyty Kwintylian wypowiadał nad Cyceronem, który, dla którego był takim, no nie tylko egzemplifikacją najpiękniejszej z możliwej wypowiedzi, najpiękniejszej mowy, ale wręcz synonimem kunsztu, kunsztu retorycznego. To Kwintylian mówi o Cyceronie. Któż bowiem może nauczać z większą starannością i wzruszać z większą gwałtownością? Kto kiedykolwiek posiadał tak niezwykły wdzięk? Zdaje się otrzymywać w darze, co w rzeczywistości wyrywa siłą, a gdy unosi sędziego na manowce dzięki swej energii, ten zdaje się nie tyle być porywany, co iść za nim z własnej woli. We wszystkim, co mówi, znajduje się tak wielka powaga, że publiczność wstydzi się mieć odmienne zdanie, a daje się wiarę nie zapałowi adwokata, lecz świadka albo sędziego. No i tutaj trochę przerywam ten cytat, ale jeszcze może dwa zdania. Całkowicie zatem zasłużenie współcześnie mówili o nim, o Cyceronie, że panuje w procesach sądowych, a u potomnych w istocie doszedł do takiego znaczenia, że imię Cyceron oznaczało już nie imię człowieka, ale było desygnatem wymowy. Zatem kolejny punkt to jest odkrycie siły, siły i mocy słowa i to przywiązanie do mocy słowa jest naprawdę też stałym wyposażeniem tej kultury. Muszę Państwu powiedzieć, że ile razy czytałem Gorgiasza, to wydawało mi się, że to jest taka publicystyka, że to jest przesada. Dopóki nie miałem okazji stanąć w antycznym teatrze i zobaczyć, bo oczywiście wiemy wszyscy, że ta akustyka jest taka, że można mówić na scenie, prawda, szeptem i, i wszyscy usłyszą, ale nie zdawałem sobie sprawy, że też jest odwrotnie. To znaczy, że każdy szept ze sceny jest słyszany, tak jak w słuchawkach dzisiaj przez aktora. To znaczy, proszę Państwa, że w tym teatrze to była naprawdę orgia dźwięku. To znaczy, że, że ci ludzie z tego spektaklu teatralnego wychodzili rzeczywiście jak pod wpływem substancji odurzających. To znaczy, to było samo takie nakręcanie się, nakręcanie się te, te, prawda, przy pomocy słowa. Kolejna rzecz to jest też to, że przy okazji różnych, no właściwie o pięknie retoryka mówi na każdym poziomie, ale przy okazji omawiania różnych zagadnień retorycznych podawane były definicje piękna. Tutaj na przykład Arystoteles w retoryce w Księdze Pierwszej, kiedy mówi o mowie pochwalnej, jakie rzeczy, jakie cnoty, jakie, jakie osiągnięcia, postawy należy, należy chwalić, to przy okazji definiuje piękno i uważa się, że to jest najpoważniej, taka najważniejsza definicja piękna u Arystotelesa. I to jedno zdanie tylko. Pięk, mówi Arystoteles, pięknem jest to, co samo w sobie jest godne wyboru i jako takie zasługuje na pochwałę, lub to, co jest dobre i z tej właśnie racji przyjemne. Jeśli taka jest istota piękna, to również cnota jest pięknem, a będąc dobrem, zasługuje na pochwałę. I to jest bardzo ciekawe, że Tomasz z Akwinu również przy okazji mówienie, mówienia o Bogu definiuje piękno i to są takie definicje, które będziemy jeszcze przez ileś dziesięcioleci rozważać i, i, i nad nimi się zastanawiać. I wreszcie te związki retoryki z pięknem trzeba zobaczyć oczywiście w stylistyce, w wysłowieniu, bo, bo tutaj najbardziej wprost retorzy mówili o pięknie stylu, pięknie wysłowienia, pięknych środkach stylistycznych, pięknej metaforze i tak dalej. I tutaj jako taki najbardziej może znaczący jest traktat Pseudolonginosa o wzniosłości, Pery Hypsous. Pseudolonginos, bo pierwotnie przypisywano ten tekst Kasjuszowi Longinosowi, Rzymianinowi, który był znany, a to jest autor, autor właśnie anonimowy dzisiaj. Piękno stylu, piękno wysłowienia. On wskazuje tutaj i znowu to pokazuje, jak retoryka jest komplementarna w tych, w tych różnych ujęciach, jak na wielu poziomach mówimy o pięknie. Pseudolonginos pokazuje pięć źródeł wzniosłości. Po pierwsze, zdolność do wzniosłego, a więc pięknego myślenia. Po drugie, żarliwy, natchniony patos, czyli piękne emocje.
I wreszcie te, to, co dotyczy samego języka, a więc zdolność do tworzenia figur, figur myśli i figur słowa. Szlachetne wysłowienie. Szlachetne wysłowienie polegające na umiejętności stosowania tropów stylistycznych również. No i wreszcie pełna godności kompozycja słów, polegająca na doborze, na odpowiednim do, doborze słów. Zatem, proszę Państwa, to tylko kilka punktów wskazuje tych, tych relacji retoryki a piękna. Drugi punkt mojego wystąpienia też tylko zasygnalizuje, ale jest to coś, co, nad czym warto by się zastanowić gdzieś dłużej, bo również retoryka odkryła taką kategorię, którą nazywamy stosownością po polsku. Prepon greckie, decorum łacińskie. I teraz jest to kategoria, w której piękno jest podporządkowane stosowności, to znaczy, że piękno, przynajmniej w retoryce, w mówieniu, w przekonywaniu, w oddziaływaniu słowem, nie jest celem samym w sobie dla retorów, ale jest właśnie narzędziem do tego, żeby pozyskać, żeby, żeby przekonać, żeby zjednać, zjednać oponentów także. I teraz ta kategoria dekorum, proszę Państwa, aż do bodaj oświecenia w kulturze europejskiej była rozważana i w sztuce, i w literaturze, i, prawda, w malarstwie. No to była kategoria no nies- niesłychanie nośna intelektualnie, bo to jest umiejętność dostosowania środków, ta, ta, to takie, prawda, stosowność wewnętrzna, umiejętność dostosowania środków do tematu, do tego, o czym się mówi, że tutaj środki językowe czy środki wizualne mają być zastosowane i ta stosowność zewnętrzna, umiejętność oddziaływania na konkretnych odbiorców, adresowania sztuki, adresowania piękna do tych, a nie innych, prawda, widzów, odbiorców, słuchaczy. I to jest tylko sygnalizuje, że to z retoryki wywodzi się kategoria stosowności, która stała się tym właśnie estetycznym, czy w teorii piękna raczej powiedzmy, niezwykle ważną, niezwykle ważną, niezwykle ważnym pojęciem. I punkt trzeci, i bardzo dobrze się stało, że pan profesor, że występuję po panu profesorze Andrzejuku, ponieważ chciałbym w tej konkluzji nawiązać właśnie znowu do Tomasza z Akwinu. A konkluzja będzie taka, i to ja powtarzam też wielokrotnie, ostatnio na Kongresie Edukacji Klasycznej o tym mówiłem, że my sięgamy do retoryki klasycznej i sięgamy do kultury klasycznej nie dlatego, że jesteśmy archeologami, którzy wykopali skorupę, prawda, cieszą się nią i każą wszystkim się jeszcze cieszyć. Patrzcie, jaka skorupa, prawda? To nie chodzi o to, że jesteśmy, że to jest krok w przeszłość, tylko dokładnie odwrotnie.
To znaczy, że kultura klasyczna, że realizm filozoficzny, o którym gdzieś tutaj też mówimy, że klasyczna koncepcja piękna jest czymś aktualnym dzisiaj, że to jest nasza współczesność. Jeśli chcemy w sensie wychowawczym, prawda, dać młodzieży najlepsze kategorie kształceniowe, to trzeba sięgnąć właśnie do tych, do klasycznych, do klasycznej retoryki, do klasycznego wykształcenia. I teraz ta konkluzja będzie taka, że retoryka, ale już w tej części teoretycznej, czyli retoryka, retoryka docens, jak mówili w, w Odrodzeniu teoretycy retoryki, retoryka, retoryka wypracowała pewne mechanizmy analizy, najpierw tekstu, ale jest to na tyle uniwersalne, że można to odnieść również do kategorii wizualnych, audiowizualnych, do, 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 do rzeźby, do sztuki. A więc analiza retoryczna. Wydaje mi się, że ona dzisiaj powinna być uprawiana, to znaczy to jest postulat, który my zgłaszaliśmy, nasze środowisko związane z retoryką kulowską. To jest taki postulat, no właściwie, który, który gdzieś może kiedyś dojdzie do skutku. To znaczy retoryka powinna być podstawą wykształcenia humanistycznego. Dlatego, że nie tylko jeśli chodzi o mówienie, prawda, żeby, żeby dobrze komunikować się ze swoimi odbiorcami, ale właśnie retoryka jako narzędzie analizy. I tutaj to, co ustalił święty Tomasz z Akwinu, może być właśnie układem odniesienia dla nas. To znaczy perfectio, proportio i claritas. Nie będę już tego rozwijał, bo to już wielokrotnie o tym mówiono. Otóż w analizie retorycznej ta analiza retoryczna będzie po pierwsze realistyczna, to znaczy będzie wychodzić z faktu do przyczyny. Z faktu, że piękno na mnie działa, że działa na mnie film, literatura, obraz, yy, prawda, jakieś, jakieś dzieło sztuki. Z faktu yy, idę do przyczyny, to znaczy próbuję ustalić, jak to się dzieje, że to na mnie działa. I zobaczmy, Tomasz z Akwinu, to też można zobaczyć poglądy Tomasza z Akwinu w ten sposób, że ten subiektywistyczny moment w jego definicji to jest to, że na nas działa piękno, mnie się coś podoba, mnie jako podmiotowi. I teraz mogę się zagłębić w, po, w podmiotowość i, i prawda, rozważać, dlaczego jestem taki, że mnie się podoba, iść w sferę podmiotową, ale to, co proponuje Tomasz z Akwinu, idziemy w sferę rzeczową, to znaczy szukamy w rzeczy, szukamy w przedmiocie, szukamy w mowie tego, co sprawia, że to piękno na mnie działa. I dlatego perfectio proportio claritas. Perfectio należy łączyć z semantycznym aspektem znaku.
To dla Tomasza piękny obraz to taki, który doskonale rzecz oddaje. No odpowiada to kategorii inventio w retoryce. Czyli jeśli piękno na mnie działa i szukam odpowiedzi na pytanie, dlaczego działa, to szukam na poziomie treści. Analizuję narrację, bohatera, temat, analizuję argumentację. Proporcjo, no to syntaktyczny wymiar znaku, bo to jest harmonijny układ znaków. Dispozycjo retoryczne, czyli szukam kompozycji. Szukam kompozycji linearnej, co jest na początku, co jest, co jest w środku, co jest na końcu, ale także szukam kompozycji wizualnej, to znaczy gdzie jest plan pierwszy, gdzie plan drugi, gdzie jest tło. To jest coś, co daje nam retoryka, możliwość takiej analizy. I wreszcie claritas wiąże się z pewną energetycznością, że to nas rozświetla, że to jest znak, który nas pobudza. A zatem pragmatyczny wymiar znaku, to znaczy skupiam się na samym elocutio, na figuratywności języka, na malarskości języka. I wydaje mi się, że związki retoryki z pięknem to jest to, co historycznie pokazujemy, ale wydaje mi się, że ważniejsze jest również to, i na tym kończę, że retoryka pozwala nam dać narzędzia do analizy każdego sensownego układu znaków. Bardzo dziękuję.